Dzień dobry. Bliski Wschód, kultura i gospodarka. To temat dzisiejszej lekcji. Nie wiem jak Wy, ale kiedy ja słyszę Bliski Wschód, to myślę sobie szalenie gorąco, obszar, gdzie dominuje islam, ropa i często bogactwo i konflikty międzynarodowe. No a konkretniej, co to jest Bliski Wschód? Wschód to region, który leży na pograniczu Azji, Afryki i Europy. Mniej więcej, o właśnie, proszę Państwa, mniej więcej to jest Bliski Wschód. Jakie kraje zaliczamy do Bliskiego Wschodu? Egipt, który częściowo leży, w większej części leży w Afryce. Izrael, na terenie którego znajduje się autonomia palestyńska, Jordania, Liban, Syria, Turcja, która częściowo leży w Europie, Irak, Iran, Arabia Saudyjska, Kuwejt, Bahrajn, Katar, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Oman i Jemen. To kraje Bliskiego Wschodu. W większości Bliski Wschód znajduje się w klimacie zwrotnikowym. Klimat zwrotnikowy to klimat suchy albo skrajnie suchy. Domyślamy się, że my wiemy dobrze, że zwrotnik, suche powietrze, gorące przez cały rok. W związku z tym duży obszar Bliskiego Wschodu to pustynie bądź półpustynie, czyli już wiemy, że mieszkańcy tego terenu będą zmagać się z brakiem wody i z bardzo wysokimi temperaturami. Mieszkańcy Bliskiego Wschodu to grubo ponad 90% muzułmanie. Domyślamy się, że religia wpłynęła na życie i na gospodarkę tego regionu, więc może troszkę więcej o niej powiemy. Muzułmanie to wyznawcy islamu. Islam to wiara w Allaha i Mahometa. Wiemy, że Mahomet jest najważniejszym prorokiem islamu, to jest ten, któremu objawiono islam, a on ogłosił go światu. I proszę Państwa, islam opiera się na pięciu filarach. One nie mają hierarchii ważności, jest ich pięć i są to takie jak pielgrzymka do Mekki. Każdy muzułmanin ma dokładać wszelkich starań, aby przynajmniej raz w życiu odbyć pielgrzymkę do Mekki, miejsca świętego związane właśnie z życiem i wędrówką Mahometa. Wielki meczet w Mekce. Centralnym punktem jest świątynia Al-Kaaba, w której ścianę wmurowany jest czarny kamień. Czarny kamień jest największą świętością muzułmanów. Uważano, że początkowo był biały, ale przejął wszystkie grzechy ludzi i dlatego stał się czarnym. I każdy muzułmanin właśnie do tego miejsca stara się przynajmniej raz w życiu dostać, czyli ten filar islamu, czyli pielgrzymka. Kolejny filar to modlitwa.
Każdy muzułmanin jest zobowiązany 5 razy dziennie modlić się z głową zwróconą w kierunku Mekki. Nie zapominajmy o szahadzie. Szahada to uroczyste wyznanie wiary. Aby stać się muzułmaninem, musimy w sposób uroczysty wygłosić formułkę w stylu nie ma innego Boga niż Allah, a Mahomet jest jego wysłannikiem. I po takim uroczystym ogłoszeniu, wygłoszeniu tej formułki stajemy się muzułmaninem. Na pewno słyszeliście o Ramadanie. Ramadan to okres postu, około 9. miesiąc kalendarza muzułmanów. I teraz, proszę Państwa, przez cały miesiąc, w okresie Ramadanu, muzułmanie od wschodu do zachodu słońca nie jedzą ani nie piją. Oczywiście są pewne zasady, które mówią, że jeżeli temperatura przekracza ileś tam stopni, to mogą nabrać wody w usta i ją wypluć, tak? Czyli wypłukać usta. Czy oni tego przestrzegają w każdym aspekcie, czy nie, to możemy porównać, czy wszyscy chrześcijanie nie jedzą mięsa w piątek, tak? Ale myślę, że oni jednak dużo bardziej przestrzegają swoich zasad niż chrześcijanie. Okej, już wiemy dobrze, co to jest Ramadan. Dalej, jałmużna. Muzułmanie zobowiązani są dzielić się tym, co mają z najuboższymi. Bardzo często jałmużna jest od razu odprowadzana z ich pensji jako rodzaj podatku. I to właśnie 5 filarów islamu. I teraz troszkę więcej mówiąc o tej religii. Muzułmanie nie jedzą wieprzowiny, muzułmanie nie piją alkoholu, muzułmanie nie uprawiają hazardu. Dalej, hierarchia w rodzinie, głową rodziny jest mężczyzna i to on decyduje praktycznie o wszystkim. Pamiętajmy, że kobieta jest podległa mężowi. Wiemy dobrze, że kobiety muszą zakrywać swoją twarz i całe ciało. W wielu krajach, takich bardzo wyznaniowych, to nawet mąż decyduje o tym, czy kobieta otrzyma paszport. No właśnie, skoro już to powiedziałam, wpływ religii w niektórych regionach jest bardzo silny na życie i politykę kraju. I musimy wiedzieć, że często słyszymy kraje wyznaniowe. Co to są kraje wyznaniowe? Szariat to bardzo surowe prawo oparte na Koranie, czyli na muzułmańskim Piśmie Świętym. I teraz, moi kochani, to prawo jest bardzo surowe, jak już powiedziałam. Na przykład za zdradę, czyli za cudzołóstwo, będziemy ukarani śmiercią. I to strasznie trudna śmierć, bo ona jest często w wielu regionach poprzez ukamionowanie, czyli walenie kamieniami w człowieka na śmierć, tak? Za kradzież możemy mieć obciętą rękę. Nie wiem, za jakieś inne przestępstwa wobec Koranu możemy być wychłostani na przykład, tak? Więc powiedziałam, to prawo jest bardzo surowe i teraz uwaga, musimy wiedzieć, że w krajach wyznaniowych to prawo jest powszechnie uznawanym prawem, czyli mówiąc inaczej, prawo państwowe to prawo szariatu. Nie wiem, czy chcielibyśmy żyć w kraju, w którym Prawo opiera się na Biblii, bo jedni są silniejszymi katolikami, inni mniej silnymi. Teraz wyobraźmy sobie, że każe nam się, zabrania nam się w piątek jeść mięsa. Zabrania się jakiegokolwiek dostępu do antykoncepcji, nakazuje się chodzić do kościoła. No, o tym mówi dekalog, tak? Więc chcielibyśmy dalej, kara, dalej, zdrada małżeńska będzie bardzo surowo karana, bo to jest grzech ciężki, więc domyślamy się, że już budzi się w nas wewnętrzny bunt. Ja generalizuję oczywiście. A teraz wyobraźmy sobie, że w wielu krajach Bliskiego Wschodu jest właśnie prawo islamu, czyli szariat wprowadzony, czyli bardzo silnie trzeba przestrzegać zasad religii. Więc domyślamy się właśnie, dlatego w wielu krajach na przykład nie kupi się chociażby alkoholu. Oczywiście domyślamy się, że będą kraje mniej i bardziej religijne, mniej i bardziej przestrzegające praw szariatu, takie, gdzie prawo szariatu jest powszechnie panującym prawem i takie, gdzie będzie prawo cywilne, tak? Dlatego, proszę Państwa, między innymi są kraje, w których będzie wielożeństwo, czyli mężczyzna może mieć kilka żon. Dalej, są kraje, gdzie stosunkowo bardzo niedawno kobietom dano na przykład prawo prowadzenia samochodów albo chodzenia na mecze dla strefy rodzinnej, tak? Więc rzeczywiście kobiety w islamie mają chyba pod górkę. Nie najlepiej, chociaż one nie mówią, że jest im źle, bo uważają, że islam jest najcudowniejszą rzeczą, jaką mogła ich spotkać. Natomiast kiedy my na to patrzymy, Europejczycy, to sobie myślimy, biedne te muzułmanki, bo muszą słuchać się męża, nie wszystko mogą. W niektórych krajach dopiero niedawno otrzymały prawo głosu. Mąż może mieć wiele żon, my teoretycznie musimy się na to zgodzić, ale co jak się nie zgodzimy, prawda? Więc no, ten islam rzeczywiście jest religią bardzo, bardzo ciekawą, ale musimy pamiętać, że w tym regionie, o którym my mówimy, zrodziły się, a dokładnie mniej więcej w tej części, zrodziły się, proszę Państwa, jeszcze dwie religie. Judaizm i chrześcijaństwo. Może tak, judaizm, chrześcijaństwo i islam, bo z tych trzech religii islam jest najmłodszą religią. I teraz wyobraźmy sobie, że na terenie, gdzie ponad 90% mieszkańców to muzułmanie, znajduje się kraj zwany Izraelem, który jest krajem Żydów. No, domyślamy się, że w tym regionie bardzo, bardzo iskrzy. Tam ma miejsce jeden dla mnie z najtrudniejszych na świecie konfliktów międzynarodowych, konfliktów zbrojnych, bo tak musimy o nim powiedzieć. A więc właśnie, ten region to również region bardzo skonfliktowany. I problem polega na tym, że nie tylko to jest konflikt między na przykład muzułmanami a Żydami, ale musicie wiedzieć, że bardzo często jest tam konflikt między muzułmanami a muzułmanami, bo islam też jest religią podzieloną, chrześcijaństwo jest religią podzieloną. Przypominam, że chrześcijaństwo dzieli się na takie główne odłamy, to katolicyzm, prawosławie i protestantyzm. Islam, dwa główne odłamy islamu to szyici i sunnici.
Mniej więcej chodziło o to, że kiedy Mahomet umarł, to należało wybrać jego następcę i zastanawiano się, kogo wybrać. Jedni uważali, że trzeba wybrać kogoś z jego rodziny, czyli potomka, żeby to była ta krew i tak dalej, a inni uważali, że podobnie tak jak my papieża, wybrać takiego najbardziej zasłużonego z nas. No i proszę Państwa, towarzystwo się rozjechało. I mamy szyitów i sunnitów, którzy szczerze się nienawidzą. I co musimy wiedzieć? Jak w danym kraju w większości są szyici, to oni rządzą, a więc sunnici są w mniejszości i są dyskryminowani. No więc jest walka, no to są konflikty, no to są prześladowania. I jak my słyszymy o terroryzmie, o zamachach, o śmierci i my sobie myślimy, że giną biedni Europejczycy, to musimy zdawać sobie sprawę, że duża część ofiar terroryzmu islamskiego to są sami muzułmanie. Właśnie te dwie strony, które bardzo silnie ze sobą walczą. Okej, moi kochani, już się trochę dzisiaj nagadałam, więc o gospodarce Bliskiego Wschodu i o konfliktach, które tam występują, powiemy sobie na następnej lekcji. Dziękuję i do zobaczenia.